Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam do wysłuchania ważnego przesłania, czyli karty dnia na dzień 6 września 2020 roku. Wybieram kartę Tarota oraz kartę przesłań i tak jak zawsze podkreślam, karta przesłań dopowiada i podkreśla zawsze ważność głównej karty. A więc zobaczmy, moi kochani, co chcą powiedzieć karty na dzień 6 września 2020 roku dla wszystkich. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest główna energia, jaka jest główna karta tego dnia. Zobaczcie, moi kochani, jest to dzień pod znakiem ósemki kielichów, tak? Jest to dzień, w którym czujecie, że poszukujecie nowych dróg i właśnie wkraczacie na tą drogę, na drogę poszukiwania, na drogę rozrostu, na drogę do tego, by spełnić siebie samego. Słuchajcie, tak? Macie jakieś niespodziewane sytuacje w tym dniu, jakieś nietypowe wydarzenia. Być może spotkacie kogoś, kto dawno nie był w waszym życiu, a odgrywał kiedyś ważną rolę, tak? Podążacie ścieżką do celu, słuchajcie, tak? Czujecie zmianę, która w was zachodzi i dzięki temu właśnie podejmujecie pewne poważne decyzje dotyczące własnego życia. W pracy karta mówi o pewnych konfliktach, o nieporozumieniu, odejściach z pracy i na pewno o rozpoczęciu nowych działań do zdobywania czegoś większego. W uczuciach karta mówi o pewnym ochłodzeniu, o pewnych zmianach decyzji, o oddaleniu się emocjonalnym, oddaleniu się fizycznym. Uczucie wasze tak naprawdę jest w rozterce, tak? Jest to dzień takich delikatnych wyborów, dzień zastanawiania się, dzień podążania pewną nową być może drogą. Radą jest, byście pozostawili obecne okoliczności dla czegoś, co wchodzi nowe do waszego życia, tak? Podążajcie do przodu, moi drodzy, patrzcie przed siebie, być może musicie porzucić pewną drogę, by wejść na drogę szczęścia. Jest to dzień taki naprawdę też delikatnie decyzyjny, tak? Czujecie taką niestabilność, dlatego właśnie wchodzicie na drogę waszego przeznaczenia. Być może wejdziecie na taką drogę, być może właśnie, moi drodzy, potrzebujecie zmiany, tak? Jest to dzień na to, by pozwolić sobie ruszyć do przodu. Ruszajcie, moi drodzy, do przodu, bo tak naprawdę czasem być może macie takie uczucie, że sami nie wiecie, czego tak naprawdę chcecie, zmieniacie pewne plany, a plany czasem trzeba zmienić, by wejść na drogę szczęścia, moi kochani, tak? Nie bójcie się zmian, podchodźcie do nich świadomie, chwytajcie wszystkie możliwości, rzucajcie się w wir nowej drogi, rzucajcie się, moi drodzy, w wir i podążajcie ścieżką inną niż inni się poruszają. Być może i jest Wam potrzebna pewna zmiana. Zobaczmy zatem, moi kochani, co chce powiedzieć karta dopowiadająca do głównej karty na dzień 6 września 2020 roku. Już Wam pokażę, moi drodzy. A jest to statek, słuchajcie. I teraz statek na tle ósemki kielichów mówi nam o pewnej przemianie, o tym transporcie, tak? O pewnej przygodzie, o wzroście. Będzie to taka sytuacja wymagająca podróży w głąb siebie. Musicie zaczerpnąć sami z siebie, musicie zobaczyć w głąb siebie, czego tak naprawdę oczekujecie. Są to zmiany, które zachodzą w waszym życiu, zmiany na dobre, tak? Ruszacie, moi drodzy, odkrywacie to, czego jeszcze nie odkryliście, sterujecie się na drogę szczęścia, słuchajcie, tak? Macie pewien dystans do niektórych rzeczy, czujecie przemianę i rzucacie się na coś nowego. Moi drodzy, życzę Wam, by ten dzień właśnie pokierował Was do zdobywania szczęścia, do zdobywania samego siebie, tak? By porzucić pewne rzeczy, które chcecie porzucić, by porzucić tą niestabilność i chwycić sukces, chwycić drogę sukcesu. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawiam.